Hej Wam, ja jestem Puchacz i dzisiaj odkryję przed Wami, co przeczytałam w marcu 2019 roku. Wiecie, co właśnie stwierdziłam? Chyba nie będę już nagrywać łączonych podsumowań, w sensie książkowych i filmowo-serialowych, ponieważ te filmiki często wychodzą zdecydowanie za długie, więc boję się, że mogą być one dla Was za bardzo męczące, dlatego postanowiłam je rozdzielić. Książkowe podsumowania będę robiła co miesiąc, tak jak to było, powiedzmy mniej więcej, tak jak się staram robić. A te serialowo-filmowe, czyli ekranowe, będę robiła raz na jakiś czas, aż się trochę tych seriali, filmów uzbiera. Czyli pewnie niedługo będzie jakiś, ale po prostu chciałam już to oddzielić, ponieważ teraz zaczęłam w sumie już nagrywać ten filmik o książkach i gadam, i gadam, i gadam, i gadam, a jeszcze nie zaczęłam filmów i seriali, więc stwierdziłam, żebyście się tak zanudzili, że to by była porażka, nie? A tego nie chcemy. Hej, mówi do Was montująca Puchacz, ponieważ stwierdziłam, że jednak nie będę nagrywać podsumowań ekranowych, takich wiecie, co obejrzałam raz na jakiś czas. Ewentualnie właśnie jak mi się coś konkretnie bardzo spodoba, to wtedy będzie jakaś nieprofesjonalna recenzja albo coś tego typu. Ale podsumowań takich typowych, cyklicznych raczej nie będzie, bo jednak to mnie aż tak nie interesuje. I wydaje mi się tylko trochę takim zapychaczem, a jednak tego bym chciała uniknąć. Okej, a teraz już zaczynajmy. Pierwszą książką, którą przeczytałam, w sumie w którą dokończyłam w zasadzie, w marcu, był Zakon Mimów od Samanthy Shannon. O Zakonie Mimów, podobnie jak o Czasie żniw, mówiłam w poprzednich podsumowaniach, ponieważ w tym roku robiłam reread Czasu żniw, a w lutym Zakon Mimów przeczytałam tak mniej więcej do połowy, więc druga połowa została na marzec. Seria ogólnie ma miejsce akcji w Londynie i okolicach, w trochę bardziej odległej od nas przyszłości oraz w półfantastycznym świecie, ponieważ występują tu jasnowidze. Jasnowidze w tej serii nie ograniczają się tylko do przewidywania przeszłości, ale też ogólnie mogą panować nad zaświatami, nad duchami, a czasem nawet duszami normalnych ludzi i nie tylko. Naszą główną bohaterką jest Paige Mahoney, która należy do jednego z gangów tamtejszego syndykatu Londynu. W pierwszej części zostaje ona porwana do tak zwanego Sheolu i chyba nie będzie dużym spoilerem, jeżeli powiem, że w Zakonie Mimów Paige wraca do Londynu i musi się uporać ze wszystkim, co działo się podczas jej nieobecności, a także z tym, co dzieje się teraz. Dokładnie sytuacji Wam nie określę, bo to już by było za dużo. Moje odczucia są ogólnie takie, że Czas żniw podobał mi się bardziej od Zakonu Mimów. To nie znaczy, że ta książka była zła, bo też była świetna, też bardzo dużo się działo, Ale, no właśnie, jest ale. To już po prostu nie było to samo. Może chodzi o miejsce akcji, jakim był Sheol. Wydaje mi się, że trochę za bardzo mi się ta książka ciągnęła w środku. Bardzo podobał mi się początek, końcówka była naprawdę świetna, ale ten środek no jakoś mi nie podpasował. I to jest ogólnie trochę dla mnie problem, bo gdybym miała powiedzieć, co bym wycięła z tego środka, żeby ta książka była krótsza, to nie umiem stwierdzić, co bym wycięła, bo tak naprawdę wszystko to było ważne, ale po prostu się ciągnęło. Nie wiem, może to przez to, że bardzo długo ją czytałam, bo jakiś miesiąc, jeżeli nie więcej, ale powiedzmy, że miesiąc, a to jest no długo jak na książkę, więc może przez to, że tak długo ją czytałam, no to mi się po prostu dłużyła. No ale z kolei końcówka podobała mi się bardzo, więc nie wiem. Ostatnio też w czasie żniw zakochała się Dr. Book. Podlinkuję Wam jej filmik do recenzji Czasu żniw i ona też na swoim Instagramie na bieżąco informowała nas, na jakim etapie jest z czytaniem danej części. I przeczytała też Zakon Mimów i z tego, co napisała i co pisałyśmy przez chwilę, to miała podobne uczucia do moich, a mianowicie to, że to już nie było to samo, co w czasie żniw. Trafnie zauważyła, że Zakon Mimów jest bardziej młodzieżówkowy, przez co trochę zabiera uroku właśnie czasowi żniw, który taki nie był. W tej książce jest większy nacisk na romans pomiędzy Paige a naczelnikiem i to już tak nie gra jak w pierwszej części. Co prawda końcówka nam to wynagradza, no ale to jednak nie jest to. Dlatego ostatecznie daję Zakonowi Mimów 8 na 10 i powiecie, ej, ale przed chwilą mówiłaś, że ona ci się wcale aż tak nie podobała i tak dalej, i tak dalej, a to cały czas jest 8. Ponieważ to jest cały czas bardzo dobra książka, ale po prostu porównując ją do Zakonu Mimów, to wypada troszeczkę gorzej. Następną książką, którą czytałam w marcu i której w sumie przeczytałam tylko 2 rozdziały, albo 3, już w sumie nie jestem pewna, ale powiedzmy 2-3 rozdziały, to Radio Silence od Alice Oseman w wersji oryginalnej. Ja ją sobie bardzo powoli dawkuję. Wiem, że niedługo wychodzi też wersja polska i trochę się boję, że zanim ona wyjdzie, to ja i tak jeszcze nie zdążę przeczytać tej. Ale wiecie co? Bardzo przyjemnie mi się to czyta. Mimo że bardzo powoli, ponieważ to jest tak, że ja u mnie na uczelni na angielskim muszę robić powiedzmy coś dodatkowego i to czytanie książki jest czymś dodatkowym i nasz pan zwraca na to bardzo dużą uwagę. Tylko problem jest w tym, że ja muszę zapisywać każde słówko, którego nie rozumiem, do zeszytu fonetycznie i tłumaczenie, a to zabiera czas. Co prawda tych słówek, których nie znam, nie jest jakoś dużo, bo w tej książce nie ma jakiegoś wygórowanego słownictwa, to jest tak ni to young adult, ni to new adult, tylko coś pomiędzy, ale język jest taki bardzo przystępny, także jeżeli chcecie sięgnąć po coś po angielsku, to na pewno polecam, mimo że przeczytałam, no mówię, bardzo mało, a teraz dosłownie z 2-3 rozdziały, to po prostu chciałam wspomnieć, że to czytam i że to istnieje i że jak na razie mi się podoba. Ogólnie po Zakonie Mimów wzięłam się za Drogiego Evana Hansena od Val Emisia i twórców musicalu, których jest trzech: Steven Levenson, Dan Pasek i Justin Paul. Ta książka jest na podstawie musicalu Dear Evan Hansen i to właśnie dlatego po nią sięgnęłam, ponieważ znałam już wcześniej piosenki z musicalu, więc jak tylko się dowiedziałam, że ta książka ma wyjść, to od razu ją zamówiłam i praktycznie niedługo po tym, jak do mnie przyszła, ją przeczytałam i nie żałuję. Trochę bałam się, że będę się nudzić, ponieważ jednak znałam mniej więcej tę fabułę, ale nie, ani trochę się nie nudziłam. Znajdziecie też recenzję, ala recenzję, moje odczucia. Nie wiem, jak to nazwać, ale w każdym razie na tym kanale odsyłam Was do karty na górze, ponieważ tam trochę się o niej rozgadałam, o niej i o musicalu. Ale pokrótce, o czym jest właściwie ten musical i ta książka. Evan Hansen to nastolatek z lękami społecznymi, który tak naprawdę nie ma żadnych bliższych kolegów, znajomych, raczej jest właśnie samotny i bardzo nieśmiały i żyje raczej w swoim świecie i terapeuta kazał mu pisać do siebie listy, które właśnie zaczyna: drogi Evanie Hansenie, dziś będzie wspaniały dzień, oto dlaczego. I tam zawsze wymieniał. Zazwyczaj wymieniał pozytywne rzeczy, żeby się jakoś podnieść na duchu, no ale to nie do końca była prawda, ponieważ nie czuł się tak dobrze, jak opisywał. Pewnego dnia pękł i napisał prawdę. Wyszedł mu z tego dosyć dołujący list, który trafił w niepowołane ręce. W ręce Conora, chłopaka ze szkoły, którego tak naprawdę Evan znał tylko z widzenia. Conor przeczytał list Evana, po czym popełnił samobójstwo. Rodzice Conora go znaleźli, a przy nim list zaadresowany właśnie do Evana Hansena. Z tego powodu pomyśleli, że Evan przyjaźnił się z Conorem i bardzo się ucieszyli, że Conor miał jakiegoś przyjaciela, ponieważ też był samotnikiem i za bardzo właśnie nie okazywał uczuć i nie rozmawiał ze swoją rodziną, więc ucieszyli się, że miał kogoś. Po czym jednak skontaktowali się z Evanem i Evan próbował im powiedzieć, że nie, że to nie tak, ale niestety mu się nie udało. I z tej sytuacji właśnie wyszło kłamstwo, że Evan z Conorem byli przyjaciółmi. To jedno kłamstwo rozrasta się bardzo, bardzo szeroko i przez co poniekąd Evan staje się lubiany. W końcu mu coś w życiu wychodzi. Tylko czy to wszystko jest tego warte, skoro jest zbudowane na kłamstwie? No i ta książka właśnie opowiada o tym, co się dalej dzieje. Moim zdaniem jest wspaniała. Można w niej znaleźć wątki właśnie o samotności, o odnajdywaniu samego siebie, o żałobie. I moim zdaniem ten wątek jest poprowadzony naprawdę bardzo dobrze, ale dużo więcej o książce, jak i o musicalu, którego piosenki po prostu ubóstwiam, mówiłam w tej nieprofesjonalnej recenzji, dlatego jeżeli chcecie posłuchać jeszcze więcej o tym, to odsyłam Was tam. Następną książką, którą zaczęłam i jestem w trakcie, jest Obietnica krwi od Briana McClellana. Powiedzmy, że tak to się czyta. Ten autor będzie na Pyrkonie, na który się wybieram, dlatego stwierdziłam, że Bardzo chcę przeczytać coś od niego i zobaczyć, czy mi się spodoba, tym bardziej, że mój kolega bardzo mi polecał jego książki i właśnie to on mi pożyczył, także dziękuję, mimo że tego nie obejrzysz raczej. Dzieje się ona w fantastycznym świecie, w którym między innymi występują tak zwani prochowi magowie. Co to znaczy? To znaczy, że panują oni nad prochem strzelniczym, ponieważ świat ten w dużej mierze opiera się na staroświeckiej broni palnej, ponieważ to jest coś a la nasz XIX wiek. Na początku jeden z głównych bohaterów, marszałek polny Tamas oraz oczywiście inni ludzie, ale on tym prowadzi, przeprowadzają zamach stanu i zabijają króla oraz wielu innych szlachciców. Jak możecie się domyślać, w mieście zapanowuje totalny chaos, więc nasi główni bohaterowie muszą sobie z tym oraz z innymi rzeczami poradzić. No i w sumie przeczytałam trochę ponad 100 stron. Powiem Wam, bardzo mi się to podoba, bardzo przyjemnie się to czyta. Jeszcze trochę ogarniam tą całą magię i całe to nazewnictwo, ponieważ prochowi magowie to nie jedyne istoty, to nie jedyni ludzie z nadnaturalnymi zdolnościami, które trzeba przyswoić. Ostatnią książką, którą tak naprawdę skończyłam na początku kwietnia, czyli krótko przed nagraniem tego filmiku, ale jeszcze o niej powiem w podsumowaniu marca, ponieważ większość przeczytałam jednak w marcu i już nie będę chciała do niej wracać w kwietniu, to Love Line od Niny Reichter. Tę książkę czytałam naprawdę bardzo długo, ponieważ od końca października, ale tak naprawdę wtedy przeczytałam jakieś 200 stron, może trochę mniej, a resztę czytałam już w nowym roku, miałam taki lekki przestój. Czytałam ją między innymi dlatego, że musiałam ją czytać tylko w domu, ze względu na tę okładkę, która jest dosyć wyzywająca i wygląda jak erotyk, a ja erotyków nie czytam i niekoniecznie chcę, żeby ludzie myśleli, że czytam erotyki. Nie żeby z ludźmi, którzy je czytają, było coś nie tak, ani trochę tak nie myślę, ale wiem, że niektórzy mogą tak pomyśleć i ja się czuję źle, jeżeli jestem tak oceniana. Dobrze, to w takim razie, jeżeli to nie jest erotyk, to o czym to właściwie jest? Love Line opowiada o dwóch głównych osobistościach, którymi są Bethany i Matthew. Bethany pracuje w kobiecym magazynie i dostaje zlecenie, żeby napisać artykuł o tak zwanych pick-up artists, inaczej PUA. Ja czytałam to po polsku PUA, nie wiem, jak czyta się to po angielsku, pewnie PUA? PUA. Mówmy pick-up artist, to będzie na pewno dobrze. Bethany i Matt przez przypadek się spotykają, a że Matthew akurat prowadzi audycję dla kobiet właśnie o nazwie Love Line, w której doradza kobietom między innymi, jak nie dać się zmanipulować mężczyznom, to pomaga Bethany właśnie napisać ten artykuł, w którym właśnie przestrzega przed Pick-up artystami. <laughs> Nie wiem, jak to odmienić, ale wiecie, o co chodzi. Jednak Matthew, co wiemy już od początku, skrywa mały sekret, ponieważ przed 7 laty sam takim pick-up artist był. Sam manipulował kobietami, sam chciał je tylko zaciągać do łóżka i sam uczył innych, jak to robić. Co więcej, on i Bethany też spotkali się wcześniej, właśnie przed tymi 7 latami i możecie sobie dopowiedzieć, jak to mogło wyjść, ale nic wam więcej nie powiem. Musicie sami się przekonać. Chociaż pewnie to nie jest takie złe, jak myślicie w tym momencie, ponieważ ja to w taki <laughs> sposób powiedziałam. No i dalej w sumie jak w romansach. Matthew i Bethany się spotykają, zaczynają ze sobą romansować, jednak każde z nich ma jakiś bagaż przeszłości za nimi, o którym nie chcą mówić tej drugiej stronie, aż do końca książki, gdzie wszystko się odkrywa i zostajemy zniszczeni przez nasze emocje. Chociaż w sumie zależy kto, ponieważ jeżeli chodzi o moje odczucia a propos tej książki, to bardzo mi się podobał początek. Pamiętam, że właśnie wtedy w październiku bardzo mi się podobał ten początek, ponieważ Nina ma z jednej strony bardzo lekki styl pisania, bardzo przyjemnie się to czyta, ale z drugiej strony pisze bardzo inteligentnie. Nie wiem, bardzo mi się podoba sposób, w jaki układa zdania ze sobą, przez co to się bardzo dobrze czyta. Bardzo mi się podoba ten wątek pick-up artist, ponieważ on jest świetnie opisany, świetnie jest pokazane, jak właśnie oni umieją manipulować kobietami, jak oceniać tak naprawdę każdy ruch, jak samemu się zachowywać, żeby uzyskać określony efekt. I to jest takie smutne, że można tak zrobić, że ludzie właśnie tak robią, no ale jednocześnie jest prawdziwe i fajnie o czymś takim wiedzieć, że się dzieje, ponieważ ja ogólnie jestem bardzo naiwnym człowiekiem w pierwszej chwili. Jeżeli nad daną rzeczą się zastanowię i przemyślę, to już widzę, powiedzmy, jakieś tam haczyki, ale w pierwszej chwili czasem potrafię uwierzyć w różne rzeczy, jeżeli zgadzają się w miarę z prawdą. W sensie nie tyle zgadzają się z prawdą, ale jakby pasują po prostu do tego, co wiedziałam wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Zależy od sytuacji. I po prostu wiem, że na podryw takiego gościa, jeżeli byłby dobrze przeprowadzony, to mogłabym się nabrać. I to jest straszne. Co prawda do facetów w klubach jestem bardzo nieufna, chociaż rzadko chodzę po klubach, więc to i tak trudno stwierdzić, ale mówię, gdyby to było w jakimś innym miejscu i to było dobrze rozegrane, to wiadomo, bo to ja to nie poszłabym z takim człowieczkiem do łóżka, bo to po prostu nie ja, ale na sam flirt? Kto wie? Kto wie. Może to dlatego, że też tę książkę czytałam tak niemiłosiernie długo, To też mi się zaczęła dłużyć właśnie, szczególnie pod koniec, mimo że tam niby szła akcja, ale jakoś, nie wiem, nie pasowało już to mi. Już to się zaczęło dla mnie robić zbyt romansowe, zbyt dramatyczne, zbyt pełne takich niedopowiedzeń, których ja bardzo nie lubię. Nienawidzę po prostu w książkach, w filmach takiego wątku właśnie niedopowiedzeń. Po prostu nienawidzę, a to no siłą rzeczy to tu było. Więc przez to trochę ta książka zmalała w moich oczach. Trochę nie wiem, jak ją ocenić, ponieważ jej jeszcze w 100% nie przemyślałam. Na pewno przeczytam drugą część, ponieważ już ją mam na mojej półce, więc pewnie w ciągu najbliższych kilku miesięcy się za nią zabiorę. Ale to nie jest coś takiego, czego nie mogę się doczekać, mimo że na końcu był cliffhanger i to poważny. Waham się pomiędzy 7 a 8 gwiazdek, ale chyba ostatecznie dam 7. Ze względu na to, że po prostu sobie przypomniałam, że a to dlatego nie przepadam aż tak bardzo za romansami. Mimo że, no mówię, był bardzo dobrze napisany, naprawdę Nina ma przefantastyczne pióro i ogólnie jeżeli jesteście takim wątkiem zainteresowani tym tematem, szczególnie Pick-up Artist, to polecam Wam tą książkę naprawdę serdecznie. Warto się dowiedzieć paru rzeczy, no i jak mówiłam, za drugą książkę też sięgnę. Także ona nie była zła, była po prostu okej. Tak się prezentują wszystkie książki, które podczytywałam w marcu. Napiszcie mi koniecznie, co wy czytaliście, co Wam się podobało, co polecacie. Ja chętnie się o tym przekonam. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie mi kciuka w górę. Jeżeli macie też taką ochotę, to możecie zasubskrybować kanał. A co? Wszystkie linki do social mediów są w opisie, recenzja, ala recenzja drogiego Evana Hansena też. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam, Puchacz Was żegna, do zobaczenia, pa!